Od, od jakiegoś czasu dowiadujemy się z, z mediów o pracach zespołu roboczego w Ministerstwie Zdrowia, pracach nad reformą najpierw ochrony zdrowia, potem bardziej szpitalnictwa. No i mamy, mamy wreszcie oficjalne informacje na stronie Ministerstwa Zdrowia. Dzisiaj ukazały się założenia projektu reformy szpitalnictwa w Polsce, wyniki badań i prac zespołu ekspertów. My wiemy, że, że są to eksperci wewnętrzni, no, no można powiedzieć w większości urzędnicy Ministerstwa Zdrowia, ale nie tylko Ministerstwa Zdrowia, chyba że, że ktoś jeszcze uczestniczył w tych pracach, o którym tutaj nie, nie mówiono. I wiemy, że pojawiły się obecnie trzy rozważane warianty, choć na samym początku były cztery. Tego czterego, czwartego wariantu w ogóle tutaj nie, nie widzimy. To był wariant, który mówił o aktywnym udziale płatnika Narodowego Funduszu Zdrowia w zarządzaniu, ale też w dbaniu o interes pacjenta. Tego nie mamy. Mamy rekomendację dotyczącą wariantu trzeciego. Tym wariantem jest utworzenie agendy rządowej, Agencji Rozwoju Szpitali. Natomiast brak rekomendacji dla tych pierwszych dwóch wariantów, gdzie miało dojść do zmian struktury własnościowej. Na samym początku widzimy diagnozę, diagnozę słowami ministra zdrowia o rozdrobnieniu i fragmentaryzacji polskiego szpitalnictwa. Tutaj można by dodać nie tylko szpitalnictwa, ale, ale systemu ochrony zdrowia, bo jego elementy to nie tylko szpitale, ale, ale też rozdrobnienie w ambulatoryjnej opiece specjalistycznej, fragmentaryzacja opieki przede wszystkim pomiędzy tymi wszystkimi elementami, tymi kluczowymi, takimi jak szpitale, A O S i P O Z, ale też innymi, opieka długoterminowa, rehabilitacja, czyli ta opieka, opieka podostra, o której tutaj mało, mało słyszymy. W projekcie jest informacja o celu, który ma zostać osiągnięty dzięki tej reformie. Tym celem ma być poprawa sprawności i efektywności zarządzania, wyników ekonomicznych, a także jest parę słów o poprawie jakości leczenia. Co dziwi, to odseparowanie A O S-u od tej reformy. Tak jak poprzednio w sieci szpitali mówiliśmy o współpracy A O S-u i Wzmocnienia przyszpitalnych poradni ambulatoryjnej opieki specjalistycznej, tak tutaj pojawiła się krótka wprawdzie, ale znamienna informacja o całkowitym pozostawieniu kwestii A O S poza założeniami tej reformy, czyli można powiedzieć, że projekt dotyczy tylko i wyłącznie szpitalnictwa, koncentruje się przede wszystkim na sprawach ekonomicznych, jakości zarządzania, chociażby sama kategoryzacja szpitali przede wszystkim ma te kryteria ekonomiczne. Tam jest wprawdzie wspomniane o, o jakości, no ale dopiero na ostatnim miejscu, natomiast nie ma, nie ma tutaj nic o koordynacji leczenia, ani też o ciągłości opieki nad pacjentem pomiędzy różnymi ogniwami, ogniwami systemu. Nie ma informacji o tym, w jaki sposób mielibyśmy zachęcać szpitale, no bo mówimy tutaj o, o szpitalach, do współpracy między sobą. Mamy tę kategoryzację, ale natomiast nie mamy stopni referencyjności szpitali, czyli tego drugiego elementu reformy szpitalnictwa po sieci szpitali, poziomach zabezpieczenia, tego bardzo oczekiwanego elementu, elementu stworzenia systemu referencyjności szpitali i mechanizmów współpracy pomiędzy szpitalami na różnym stopniu referencyjności. Tutaj w tej kategoryzacji mamy raczej kwestię dopasowania do potrzeb określonych przez mapy potrzeb zdrowotnych. Mamy tutaj kwestię zarządzania efektywności ekonomicznej, natomiast miejsca w systemie tutaj, tutaj nie mamy i mechanizmów tak, aby szpitale były zachęcane do współpracy, do tworzenia organizacji koordynowanej ochrony zdrowia, których celem ma być dostarczenie tej najważniejszej cechy, najważniejszej wartości systemu ochrony zdrowia, czyli wyniku zdrowotnego w trakcie cyklu leczenia choroby dla, dla pacjenta. Tutaj raczej mówimy o nadzorze nad compliance, czyli nad stosowaniem się szpitali do wytycznych, no ale przecież sami wiemy, że to jest za, zaledwie pierwszy etap i wycinkowy etap, który ma nam umożliwić tą, tą opiekę opartą na wartości, tak? No bo jeżeli kilka elementów systemu nie będzie z sobą współpracować, to nawet jeżeli wszystkie spełnią kryteria jakościowe, a tej ciągłości nie będzie, no to wartość dla pacjenta może być naprawdę słaba i ostateczny wynik leczenia będzie niedostateczny. Kolejna sprawa to kwestie edukacji i nadzoru nad jakością zarządzania. Tutaj nie mamy planu stworzenia Organizacji Koordynowanej Ochrony Zdrowia z udziałem Narodowego Funduszu Zdrowia jako aktywnego adwokata pacjenta, takiego, który będzie nagradzał te konsorcja koordynowanej ochrony zdrowia, które dostarczą tą najwyższą wartość w sposób kosztowo efektywny. Mamy raczej, i tutaj trzeba sobie jasno powiedzieć, to jest centralizacja, centralizacja, w której to powstaje agencja, no można powiedzieć, do spraw różnych w, w, w szpitalnictwie, ale, ale nie tylko. Bo pojawia się też tutaj rola edukacyjna. Agencja ma być tym ciałem szkolącym, ale też certyfikującym, czyli, czyli przejmuje jak gdyby funkcję uczelni i staje się instytucją, która będzie nie tylko nadzorować samą jakość zarządzania pod kątem przede wszystkim ekonomicznym, z tego co widzimy, ale też w jakiś bliżej nieokreślony sposób edukować, kształcić i certyfikować, czyli, czyli oceniać tych dyrektorów szpitali, którzy będą w tym systemie się poruszać i to niezależnie oczywiście od, od ich poprzednich certyfikacji, M B A i innych kształceń, wykształceń, no na przykład wykształcenia kierunkowe, kierunkowego w dziedzinie zarządzania w ochronie zdrowia, czy na przykład w ochronie w dziedzinie prawa. Tutaj, tutaj jest to ta agencja, która będzie miała no, w jakiś sposób zastąpić polskie, polskie uczelnie w tym, w tym zadaniu. Kolejna sprawa to kwestia wspólnych zakupów i współpracy w, właśnie w tych zadaniach, które mogłaby grupa zakupowa uskuteczniać. No i tu widzimy rzeczywiście, że, że ta rola też pewnie będzie, będzie zaznaczona. Wydaje nam się, że to jest ten element restrukturyzacji, do którego pewien element centralizacji mógłby, mógłby mieć dobry, dobry skutek, no bo większość europejskich szpitali w tych grupach zakupowych uczestniczy. Wprawdzie jest konkurencja pomiędzy tymi grupami zakupowymi, natomiast tutaj tej konkurencji nie widać. No, skoro mowa o konkurencji, to takie słowo w tym projekcie się nie pojawia. Oczywiście nie mówimy tutaj konkurencji o zysk, nie mówimy tu o konkurencji o ten kawałek tak zwanego tortu, tylko mówimy o konkurencji opartej na rezultacie leczenia, przeliczonego oczywiście na, na jego koszty, czyli wskaźnik kosztowej efektywności, co nam daje wartość dla pacjenta, ale wartość w trakcie całego cyklu leczenia choroby. No, jeżeli oddzielimy A O S i P O Z od tego, no to automatycznie pozbawiamy się tej możliwości, w związku z czym No de facto dalej będzie postępowała fragmentaryzacja leczenia, bo, bo skoro ten projekt ma w ogóle nie mieć zastosowania w A O S-ie, a w ogóle tym bardziej w P O Z-cie, no to ta ciągłość i koordynacja pomiędzy tymi elementami no nie ma jak wręcz zaistnieć, bo z definicji, z założeń już tego projektu o tym, o tym praktycznie, praktycznie ani słowa. No i kwestia dalszego postępowania, tutaj zainteresowanie ze strony uczestników systemu, zarządzanie zmianą, to jest przecież podstawa nauk o zarządzaniu, gdzie najlepiej udaje się wprowadzić te zmiany, których autorami są uczestnicy systemu podlegającego zmianie. No, tutaj w tej chwili uczestnicy nie uczestniczyli w, w opracowaniu. Tutaj uczestnicy zapoznali się i zapoznają się z, najpierw z informacjami medialnymi, a teraz z, z, no, z informacją na stronie internetowej ministerstwa, która zawiera pewne punkty, punkty, o których, o których mówiłem, aczkolwiek wiadomo, że, że nie jest to jeszcze informacja precyzyjna. No i to, co jest chyba dla nas jako dla, dla szpitalników największym wyzwaniem, i tutaj nie znajdujemy odpowiedzi w, w tym, w tym projekcie, to jest to, w jaki sposób wprowadzić mechanizmy zachęcające podmioty systemu ochrony zdrowia do współpracy, do tworzenia organizacji koordynowanej ochrony zdrowia i do współzawodniczenia wartością opieki nad pacjentem w trakcie całego cyklu choroby. I to jest klucz, o którym chcielibyśmy mówić. Interdyscyplinarność, koordynacja, współpraca, mechanizmy zachęcające podmioty systemu ochrony zdrowia, ale podmioty na wszystkich jego szczeblach, poziomach, etapach, tak, tak aby pacjent mógł w efekcie to odczuć, a jednocześnie pozytywnie oczywiście, a jednocześnie odczują to zarówno pracownicy medyczni, jak i pracownicy administracyjni i cały system systemu, cały system ochrony, ochrony zdrowia.